Każdy będzie musiał zmierzyć się w nadchodzącej kadencji, a więc to jest ten projekt, który został przez nas kilkakrotnie anonsowany Państwu, ostatnio przez burmistrza Waldemara Jaksona, przez pana starostę Mirosława Króla, mianowicie nawiązanie do istniejącego układu drogowego. Myślę tutaj o istotnych z punktu widzenia miasta drogach, które jeszcze nie są wybudowane, a które powinny być wybudowane. Myślę tutaj o ulicy Kusocińskiego, która prowadzi do węzła Świdnik. Jest to węzeł od strony wschodniej, biorąc pod uwagę drogę krajową, czyli od przejścia granicznego z Ukrainą w Hrebennem i przejścia granicznego z Ukrainą w Dorohusku, Zamościa Chełma. To będzie najkrótszy, najszybszy wjazd do miasta, wjazd, którym będzie można dojechać również do lotniska. I nie mniej istotną funkcję będzie spełniała droga ulica Solidarności, która będzie łączyła ulicę Kusocińskiego z ulicą z Aleją Lotników Polskich. Mówię o tym dlatego, że te ulice i usprawnią komunikację, umożliwią szybszy i krótszy dojazd do dzielnic miasta w tej komunikacji pomiędzy Lublinem a Świdnikiem. W ten sposób, korzystając z ulicy Solidarności, będzie można minąć zarówno ulicę Klonową, jak i ulicę Racławicką, czy ulicę Niepodległości.